Halo, tu Telewizja Mazur. Jesteśmy dziś wyjątkowo w St. Gilgen. Fajna pogoda. Niedzielny dzień. Jesteśmy z tyłu za restauracją Fischer. Zamkniętą zresztą, jak i również port, który nie funkcjonuje z powodu wirusów, pusto. No ale ludzi troszkę na spacerach jest. Tu pani redaktor, która coś tam Naskrobała wczoraj.
Siema. Naskrobała.
No to słuchamy.
Jest tekścik pod tytułem Tak się bawi, tak się bawi elita. Każdy ma prawo do szczęścia. Nie każdy ma szczęście do prawa. Panie Zbyszku, dziękujemy za prawny matrix. W sądach trwa niezła zabawa. Mam wrażenie, że nie prawo unijne, a rząd jest na kursie kolizyjnym. Ma w swym gronie przedstawicieli z życiorysem jakby mafijnym. Dopuszczeni do władzy okazują deficyt moralny i intelektualny. Przykłady to agent Tomek, Banaś, Pawłowicz, no i Obajtek, ostatnio bardzo popularny. Idzie odwilż, taśmy wypłynęły w każdym z czterech przypadków. PiS nadal się wspaniale bawi na konto waszych podatków. Pieniądze płyną szeroką rzeką. Rząd rozbija się limuzynami. Można by rzec, że dosłownie. Śmierdzi szemranymi biznesami. Może w ramach repolonizacji zrezygnować z Audi i BMW. Przesiąść się na furmanki, osiodłać konie i pędzić co tłuk. Nie każdy chłop z widłami to Posejdon, a więc uważajcie i na wszelki wypadek szerokim łukiem chłopa omijajcie. Weszła nowa ustawa w Sejmie o urządzeniach wspomagających ruch w pozycji stojącej, napędzanych siłą mięśni. Żyje w narodzie sportowy duch. Hulajnoga to teraz naprawdę małe miki. Pod ten paragraf podpada wszystko. Kijki, szczudła, no i balkoniki. W Sejmie prawie puste ławy, nie z powodu pandemii. Nie każdy pragnie wspólnej zabawy, nie ma już w rządzie pozytywnej chemii. Zapomnij słowo koalicja, już prawie nie istnieje. Najsilniejsze stronnictwo to korytolicja, nie jeden z zachwytu pieje. Koryto albo śmierć. Nie mogę się temu nadziwić. Naiwny prosiaczek zapytał, ilu się jeszcze może wyżywić z tego właśnie koryta. Wszyscy żrą na potęgę, nikt nikogo nie wini. Wszystko widzą w różowych kolorach, to proste jak ogon świni. Myślenie zdrożało, świnie potaniały. Suski jak człowiek renesansu potrafi zrozumieć, co przeczytał. On jest po prostu wspaniały. Nie będzie rozsądek pluł nam w twarz. Słuchaj rozgłośni Polskiego Radia, czytaj orleńskie gazety. Po co wam w ogóle wykształcenie? Przecież są tablety. Niestety dla elektoratu bardziej zrozumiały jest język Obajtka niż polskiej noblistki. Niedawno drzewa o tym szumiały, lecz z żenady opadły im listki.
Wstyd i hańba niestety wśród polskich polityków, gdy podejmują pracę w Europarlamencie, bo prawie nikt nie zna obcych języków. Właściwi ludzie, właściwe stanowiska we właściwym momencie. Nie studia przecież, lecz chęć spora uczyni z takich ambasadora. Taka osoba nie może być przecież od prezesa mądrzejsza. Ma być li tylko na jego usługi i drobić nieśmiało jak gejsza. Wyznawcy lecą za Jarkiem wiernie, niczym żurawie w kluczu. Jarosław Żoliborski mniejszy nie obawia się puczu. Prezes ma swych ulubieńców. Obajtek to jego nowe odkrycie i wszystko, co ten człowiek robi, robi znakomicie. Panie premierze, jak żyć? Spytał Donalda rolnik nieśmiało. Donek nic nie mogę Tusk nie zrobił nic, a wtedy folii brakowało. Donald nic nie mogę Tusk nic załatwić nie potrafi. Było wiele szkód i potrzebna folia po przejściu wichury. Jak jest zima, to zimno, jak jest odwilż, to mokro, jak Obajtek, to sukces. Takie są prawa natury. Wójt gminy Pcim to drugie odkrycie prezesa Kaczora. Czyżby chciał zostać rycerzem na białym rumaku? Namaścił konia wolności koniem roku i przyszła pora, by Daniel Santos Subito bez żadnego trybu został prezesem polskiego Baku. Poza tym jest wszystko w porządku i leci utartym torem. Cesarz Kaligula uczynił też ze swojego konia przecież senatorem, a król Tajlandii marszałkiem lotnictwa uczynił swojego psa. Każdy orze jak może i o swój kraj dba. W polskiej ekipie przepychanki niestety, dziecinada niczym w piaskownicy, wzajemne odrzucanie się żwirkiem z kubety. Dawni koledzy to teraz przeciwnicy. Obajtek to następny po Banasiu kryształ Kaczyńskiego, ale PiS siedzi na petardzie. Kolejny kryształ okazał się być jedynie niedomytą szklanką po zwykłej musztardzie. Dzielę się z wami przemyśleniami. To były doniesienia. My też mówimy, co nam się wydaje. Niech świat się rozświetli dobrymi informacjami. Znikam jak poranna mgła i buziaka daję.
No.
Pa, pa.
No, toś trafnie to ujęłaś. Ale dlaczego Żoliborski Mniejszy?
Mniejszy?
<laughs> Taki tytuł królewski. <laughs> Łokiety. Dobra. No to co? To na razie. Z przepięknego San Gilgen.
Pozdrawia ekipa MM.
Urocza pani redaktor i Hektor też. No to cześć.